Cześć! Dzisiaj kilka słów o nowości w ofercie działu rolnictwa precyzyjnego naszej firmy. Usługi dronem DJI. Posiadamy drony DJI Mavic 3M wyposażone w kamerę RGB oraz kamerę multispektralną pozwalającą na monitorowanie stanu upraw. Dron, poruszając się nad polami, skanuje uprawy i generuje na podstawie wskaźnika wegetacji NDVI mapy z różnymi kolorami, które odzwierciedlają kondycję roślin na polu. Pozwala to na szybką reakcję na zmieniające się warunki oraz minimalizację strat. Podczas oblotu pola dronem możemy dokładnie wykryć umiejscowienie chwastów, następnie po analizie zebranych danych utworzyć mapę z lokalizacją zachwaszczenia, następnie wysłać ją do opryskiwacza, który następnie zastosuje herbicyd tylko w tych miejscach, które tego wymagają. Ostatnio mamy coraz więcej przypadków szkód w uprawach powodowanych czy to przez dziką zwierzynę, czy to czynniki atmosferyczne. W trakcie nalotu dronem nad uszkodzoną uprawą wykonujemy dokładną fotomapę, następnie po analizie danych możemy obliczyć zniszczoną powierzchnię upraw. Dzięki skanowaniu i monitorowaniu upraw możemy wyznaczać na polu strefy o zróżnicowanym potencjale plonowania i na tej podstawie tworzyć mapy zmiennego wysiewu nasion, nawożenia bądź stosowania środków ochrony roślin. Nasi specjaliści i sprzęt są gotowi. Zapraszamy Państwa do skorzystania z usług rolnictwa precyzyjnego Agro-Sieć Maszyny.